Hej, skarby! Przepraszam za tą nieobecność i dziękuję, jeżeli czekaliście i słuchacie mnie nadal. Wiecie, zdarzyło się coś ostatnio bardzo ciężkiego dla mnie. I próbuję poskładać swoje życie w całość, ale... I, znaczy, próbuję też znaleźć swoje szczęście, bo poskładać się chyba już nie da. Po prostu to, to co było, zdarzyło się, to będzie zawsze ze mną. Ale mniejsza o to. Wiecie, usłyszałam ostatnio, że gdybym wszystko dobrze robiła, nikt by nie miał do mnie pretensji. Po tych słowach nie wiedziałam, co powiedzieć i zrobić. Poszłam do pokoju, siadłam na łóżku, zwinięta w kołdrą i zaczęłam płakać. Pękło coś we mnie wtedy. Nie wiedziałam, że kogoś stać na takie słowa. Ale może to było przez nerwy lub po prostu to było nieprzemyślane, chociaż nie było nic z tych rzeczy widać. Poczułam się wtedy jak śmieć. Ktoś nadal niewystarczający. Takie piąte koło wozu. Po prostu załamałam się, bo tak długo się starałam. Dla innych walka o swoje życie, moje życie w tym wypadku, była czymś małym, czymś w ogóle nieznaczącym. Walczyłam o swoje życie, choć nikt tego nie widział. I ktoś, mówiąc mi tak, załamał mnie. Więc co, moje starania poszły na marne? Może i mam swoje wady. Może ich nie zauważam. Może mówię za dużo nieprzemyślanych rzeczy. Ale mam dość ukrywania. Dość zważania na to, co robię i myślenia nad każdym ruchem. Każdy podchodził po tym, pytał się, po co płaczę, przecież nie mam powodów. Jak nie mam powodów? Jestem człowiekiem wrażliwym. Coś mnie zabolało, ciebie nie musiało, ale mnie zabolało, więc mam prawo płakać, nawet cały dzień albo kilka dni. Mam prawo chodzić potem smutna, zła. A ty nie masz prawa tak powiedzieć.
Każdy z nas ma prawo do łez. Każdy z nas ma prawo do złości, do chodzenia smutnym. I nikt nie powinien powiedzieć nam, po co płaczesz, przecież nie masz powodu. Ludzie są bez uczuć, ale to nie znaczy, że ty musisz być. U mnie ostatnio się pogorszyło i na nowo odsuwam się od ludzi. I wiem, że popełniam błąd, ale nie umiem się cofnąć. Chciałabym, żeby ktoś chociaż napisał i powiedział: mimo wszystko ja cię nie zostawię i będę walczyć. I faktycznie to zrobię. Czujesz się samotny, tak jak ja, prawda? Mimo tego, że wyskakujesz do ludzi i mówisz, że ich nienawidzisz. Wręcz ich kochasz i tego się boisz. Boisz się zranić i być zranionym. Może wręcz tak jak ja, boisz się tego, że ranisz każdym słowem i każdą czynnością, każdym zachowaniem. Powiem ci tyle. Jeżeli ktoś mówi ci takie słowa, tak jak ja usłyszałam, że nic nie robisz dobrze i ludzie cię opuszczają lub sam się od nich odsuwasz, ty masz do tego prawo, bo nikt nie jest w stanie zapanować nad całym tym chaosem sam. I człowiek niby jest tak znany każdemu. Wszystko niby o samym sobie wiemy, ale wciąż tak wiele jeszcze jest nieodkryte. I uważam, że jeżeli coś chcesz, to po prostu to zrób. Nieważne, czy pójdzie ci dobrze, czy źle. Jeżeli na przykład ludzie będą chcieli być przy tobie, to to zrobią. Będą walczyć do końca. Tylko proszę, zauważ to czasami, bo zrobisz ten sam błąd, co ja. Ludzie będą walczyć o ciebie, a ty mimo wszystko będziesz się nadal od nich odsuwał. I to z tobą zostanie. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, było mądre dla was. Opowiedziałam to z serca. I mam nadzieję, że choć trochę wam pomoże i wesprze. Chcę ci tylko jeszcze powiedzieć, że mimo wszystko Staraj się dla siebie i nigdy nie pozwól sobą pomiatać i pozbawić się swojego własnego szczęścia. A jeśli je stracisz, nie bój się znów szukać.